Dzień dobry.
Dzień dobry, Marcin Noga, Wydział Sztuki.
Krzysztof Piasek. Proszę opowiedzieć o swoich największych projektach, które pan realizował w ostatnim czasie.
Znaczy największych, no w ogóle o projektach. No myślę, że te największe to jeszcze przede mną. Ja na razie jestem na początku tej drogi. Ogólnie no, interesuję się rzeczami związanymi z technicznymi, z przepływem fal radiowych. I te moje prace, które powstały, no to jest jakby już trzecia jakby ich mutacja, tego jakby trzeci ten etap rozwoju, pokazać to, czego nie widać. To jakby moim głównym punktem wyjścia. I pierwszym to było właśnie fotografie, które przedstawiały jakby uchwycone te fale radiowe za pomocą urządzeń komputerowych, a teraz jestem jakby w następnym etapie tego rozwoju przekształcań tych fali, poszukiwanie jakby metody pokazania czegoś, co jest niewidoczne.
No dobrze, a czy wielu jest studentów wybierających kierunki związane z multimediami bądź technologią informacyjną?
Znaczy <laughs> trochę duży rozrzut mamy pytań między jednym a drugim, zaskoczenie. Jest dużo studentów, przy czym od swojej strony ja mam taką możliwość, że mam zajęcia ze studentami pierwszego i drugiego roku, więc jakby wszyscy studenci, którzy przychodzą do Wydziału Sztuki, jakby muszą przejść przez mój kurs podstawowy programu CorelDRAW, stąd ja znam wszystkich studentów. No i może niech się wstydzą studenci multimediów. Często jest tak, że ci studenci z innych kierunków, na przykład z architektury, poniekąd czasami są lepsi jakby od tych, jakby od studentów multimediów. To taki po prostu, jakby mówię, taki kop jakby taki, można jakby powiedzieć niedyskretnie, że studenci przychodzący na grafikę mają już jakieś swoje konkretne ukształtowanie, konkretne pomysły, co chcą robić, gdzie chcą rozwijać. A od strony tej naszej drugiej, z tej drugiej strony, z takiej nauczyciela, ci studenci z innych kierunków są bardziej otwarci, bardziej chłonni tej wiedzy, więc mnie jako nauczycielowi po prostu, jak dla mnie po prostu jest lepsza praca z tymi studentami. No oczywiście, jeżeli mówimy tylko o cyklu wstępnym pierwszego semestru, no bo później wiadomo, że no, to się odwraca kompletnie w drugą stronę.
A czy może pan nam jeszcze zdradzić, co inspiruje pana do zrealizowania projektów?
O, właśnie nie wiedziałem, że będzie takie pytanie, bo odpowiedziałem poniekąd nim na pierwszym.
Pasja związana z elektroniką, po prostu tą elektroniką nowoczesną, w której to nie jest już jak kiedyś to, że trzeba było te elementy lutować samymi, złączyć tam jakieś płytki drukowane, obliczać kondensatory. To po prostu w tym momencie współczesna elektronika to jest program komputerowy, który się pisze, wgrywa się gotowy program w na przykład mikrokontroler i on wykonuje to pewne działanie, pewne zaprogramowane jakby działanie. Więc tak naprawdę współczesna elektronika, tą, którą ja się zajmuję, ogranicza się po prostu tylko do kilku połączeń przewodów, a tak naprawdę większość tego odbywa się na zasadzie programowania tych elementów.
A czy w tym momencie pracuje pan nad jakimś projektem, oczywiście jeśli to nie tajemnica?
Znaczy, szczerze mówiąc, na temat tego projektu to jak chętnie bym osobny wywiad udzielił, dlatego że myślę, że się nie zmieściłbym się w tej formie, w tej krótkiej formie. Pewnego rodzaju to będą żyjątka. Tak robocza nazwa to jest żyjątkowo. Czy to będą małe żyjątka radiowe, w których każdy będzie aktywnym przekaźnikiem sygnału. Aktualne sieci, czy sieci komputerowe, czy sieci komórkowe działają na zasadzie jednej stacji i odbiorców. Tutaj będzie tak, że każde urządzenie będzie urządzeniem jakby węzłowym. Czyli jeżeli od urządzenia pierwszego do urządzenia trzeciego nie będzie drogi, ale pośrodku nimi będzie stało urządzenie dwa, to urządzenie drugie automatycznie retransmituje sygnał, bo odbiorca nie usłyszał. Czyli to będzie taka automatycznie tworząca się wiązka odbiorców, jakby to, czyli każdy klient będzie zarazem i nadawcą. No to jest taki pomysł, który na papierze został zrealizowany. Technologicznie jestem już w zaawansowanym stanie, ale aktualnie no, muszę się przyziemnymi rzeczami zająć, więc chyba to zepchnę na wakacje.
Dobrze, to dziękujemy i czekam na realizację tego projektu. Dziękuję.